sto pięćdziesiąt lat temu w Polsce wybuchło powstanie narodowo-wyzwoleńcze przeciwko carskiej Rosji, które stało się jednym z kluczowych etapów walki narodu polskiego o wolność i niepodległość. Po półwiecznym okresie w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku młodsze pokolenie ponownie podniosło sztandary powstańców, a na gruzach Carstwa Rosyjskiego odrestaurowano państwo polskie. Żytomierz, który po tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku był głównym miastem województwa kijowskiego, stał się stolicą powstańców na Ukrainie. U źródeł powstania byli znakomici żytomierzanie Edmund Różycki, Apollo Korzeniowski, Jarosław Dąbrowski, Zygmunt Sierakowski, Anna Henryka Pustowójtówna, Zygmunt Padlewski i wielu innych naszych ziomków, którzy poświęcili się walce o wolność i niepodległość ojczyzny. Rok dwa tysiące trzynasty w Polsce i na Litwie ogłoszono rokiem Powstania Styczniowego. Prezydent Polski zaapelował do swoich rodaków, aby na wszystkich powstańczych mogiłach w czasie stu pięćdziesiątej rocznicy Powstania Styczniowego w Polsce, jak i w krajach, gdzie była zacięta walka z carskimi najeźdźcami, zapłonęły znicze polskiej pamięci. W Warszawie w obchodach poświęconych powstańcom uczestniczyli ambasadorowie Ukrainy, Białorusi i Litwy. W Żytomierzu spotkanie odbyło się w uroczystej atmosferze. Uczestnicy uroczystości wraz z chórem Poleskie Sokoły zaśpiewali polskie pieśni patriotyczne.
Bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie wróg i w pył. Wroga nam zawierucha, twierdzą nam będzie każdy wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Zabrzmiała powstańcza poezja w wykonaniu młodych członków Zjednoczenia Szlachty Polskiej na Żytomierszczyźnie.
Polska powstaje, dzwoń wolności brzmi, sławny despota na swym tronie drży. A choć my mu dajmy w skórę, pędźmy za dziesiątą górę. Dalej na koń, dalej na koń, marsz, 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 marsz. Już na północy z naszych kościołów zrobili wrogie stajnie dla wołów. Wypędźmy więc te bydlęta, bo nasza jest ziemia święta. Dalej na koń, na koń, Podole, Litwa, Wołynie, a sława Polski niech nie zaginie.
Na tym cmentarzu możemy dzisiaj wspominać nie tylko e, Ksawerego Rucińskiego, ale też wielu innych powstańców. Można się spierać, czy było warto, czy było warto przelewać krew, czy warto było walczyć wtedy przeciwko ogromnej potędze Rosji, ale bez takich zrywów narodowych być może naród polski trudniej znosiłby okres niewoli.
Jest piękna uroczystość wspomnienia rocznicy Powstania Styczniowego. Pan konsul bardzo pięknie powiedział o tym, że to powstanie to nie było tylko sprawa Polski, ale sprawa, którą wyrażało pięknie hasło za naszą i naszą wolność.
ósmego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, kiedy na Rusi pierwsze słabo uzbrojone oddziały polsko-ukraińskich rebeliantów zdecydowały się powstać przeciwko potężnemu wrogowi kilkutysięcznej rosyjskiej armii, dyktatorzy powstania prowadzili bitwę o duszę ukraińskiego chłopa, kierując do najniższej warstwy ukraińskiego społeczeństwa złotą hramotę. Wskutek przeprowadzonej kampanii chłopi stanowili ponad jednej trzeciej powstańczych szeregów. Z kolei inicjatywa zaproszenia studentów do propagowania powstańczej idei wypłynęła od samych Ukraińców, co świadczy o jednakowym stosunku carskiej Rosji do obydwu gnębionych narodów, którzy już byli gotowi do zmian. Temat powstania styczniowego oraz udziału w nim mieszkańców Wołynia i Podola coraz bardziej interesuje zarówno mieszkańców Polski, jak i Ukrainy. Jest to przykład wspólnej walki za wolność naszą i waszą, która stała się fundamentem dla dalszych przemian w Europie oraz utarcia szlaku do wolności. Przez połowę dziewiętnastego wieku we wszystkich świeckich salonach Imperium Rosyjskiego i Francji rozbrzmiewały porywające opowieści o miłości i ślubie Honoré de Balzaca z Eweliną z Rzewuski-Hańską, która mieszkała w Werchowiańskim pałacu. Marszałek wołyńskiej szlachty Wacław Hański, otrzymawszy od ojca w dziedzictwo oprócz innych majątków Werchownię, zbudował tu w dwudziestych latach dziewiętnastego wieku klasycystyczny pałac dla swojej młodej żony Eweliny. Nawiasem mówiąc, ona była rodzoną siostrą Karoliny Sobańskiej, awanturnicy i kochanki Adama Mickiewicza. Hański utrzymywał swoją na osiemnaście lat młodszą żonę w Werchowni, jak w złotej klatce, kupując jej ozdoby, lektury i wszystko, co ona zapragnęła, lecz nie pozwalał jej wychodzić samej na miasto czy bale. Nic dziwnego, że charakter Eweliny kształtował się pod wpływem romantycznej współczesnej literatury. Książki były jej jedynymi przyjaciółmi. Szczególnie zafascynowały ją utwory Balzaca, któremu wreszcie odważyła się sama napisać, potajemnie oczywiście. Pisarz odpowiedział jej w następnych listach, pani Hańska już nie kryła uczuć. Nawiązała się pocztowa miłość, która przerosła w prawdziwe uczucie. Ewelina po raz pierwszy spotkała się z pisarzem w szwajcarskim Neuchâtel, kiedy Hański nareszcie zdecydował się na zagraniczną podróż z małżonką. Po dwudziestu dwóch latach niezbyt ciepłego małżeńskiego życia w tysiąc osiemset czterdziestym pierwszym roku Wacław Hański umarł, zostawiwszy wdowie majątki ocenione na dwadzieścia pięć milionów rubli. Ewelina znów spotkała się z Balzakiem za granicą i wreszcie zaprosiła go do Werchowni, którą pisarz po raz pierwszy odwiedził jesienią tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku. Jemu wydzielono salon, gabinet i sypialnię na piętrze, z czego Francuz był bardzo zachwycony. Napisał swojej siostrze: Wyobraź sobie, że ta Werchownia to prawie Louvre. Jest tutaj pięć czy sześć apartamentów dla gości, podobnych do moich. Zakochani cieszyli się szczęściem, lecz stosunki trzeba było formalizować, a car Mikołaj Pierwszy zgadzał się na ślub Hańskiej z Balzakiem tylko pod warunkiem konfiskaty wszystkich jej majątków. Wyjście znaleziono, zorganizowawszy ślub jedynej córki Eweliny Anny, ojcem której z pogłosek był nie Wacław Hański, a domowy lekarz Adolf Knotte, z Jerzym Mniszkiem z Wysznowca. Faktycznie matka i córka rozdzieliły dziedzictwo. Hańska, Balzak i Mniszek wkrótce przejechali do Paryża, gdzie kupili dom, do którego przewieźli sporo kosztownych rzeczy z Werchowni i Wysznowca. Wreszcie w marcu tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku Ewelina Hańska i Honoré de Balzac wzięli ślub kościelny w berdyczowskiej świątyni Świętej Barbary i wyjechali do Francji, gdzie pisarz wkrótce zmarł. Wdowa spłaciła ogromne długi męża, przeznaczyła także część pieniędzy jego matce, lecz szybko zapomniała o wielkiej miłości, zawiązawszy romans z pisarzem Fleury, a po nim zakochawszy się we własnym portreciście. Werchowniańska rezydencja zachowała się prawie w pierwotnym wyglądzie.
W tym roku, w miesiącu wrześniu, dwudziestego dziewiątego września, naszą parafię czeka obchód uroczystości związanych z jubileuszem dwustu pięćdziesięciu lat istnienia tego kościoła świętego Jana z Dukli oraz klasztoru. Jak widzimy, sama data mówi o tym, że to jest dosyć wielka, wielki, wielka data, dwieście pięćdziesiąt lat, ćwierć wieku. Możemy powiedzieć, że ten nasz kościół wiele zobaczy, wiele pamięta i chcemy wyświetlić na naszych stronach telewizyjnych, telewizji historię naszego kościoła. Pragnę teraz zaprosić wszystkich na to nasze święto, na świętowanie, uroczyste świętowanie naszej parafii. Chcę powiedzieć również, że na tym święcie będą obecni najwyższa władza Kościoła, będzie obecny metropolita Mieczysław Mokrzycki, również jest zaproszony i będzie obecny, potwierdził swoje zaproszenie, apostolski nuncjusz Tomasz Edward Gulickson. Zaproszeni są biskupi różnych diecezji, ordynariusze i wikarze, również i z naszego obwodu i miasta przedstawicieli innych konfesji, którzy przyjdą świętować również nasze święto, naszej parafii, naszego kościoła. Również czekamy dużo gości, którzy przyjadą do naszego Żytomierza, do naszego klasztoru, do naszego kościoła, aby wspólnie w takiej radosnej atmosferze rodzinnej świętować ten wielki jubileusz. Również będzie obecna władza, przedstawiciele władzy naszego miasta, będzie obecny e, głowa miasta Również i gubernator naszego województwa, inni deputaty, którzy, którzy są zaproszeni na, na to święto i spodziewamy się, że rzeczywiście, tak jak sam Kościół jest, ma bardzo wielkie znaczenie dla naszego miasta Żytomierza, również i wszyscy zaproszeni goście rozdzielą właśnie sposób i czy samo świętowanie i będą obecni na tym, na tym naszym święcie. Serdecznie wszystkich zapraszam i chcę, aby każdy odczuł właśnie, na ile jest ważny Kościół w życiu każdego człowieka, a obecnie niech zobaczy właśnie wa- ważność tego Kościoła, który służył i służy dla tylu wiernych w naszym mieście. Wszystkich czekamy na naszym święcie.